I mamy siódme ćwiczenie, ostatnie. Nie powiem, że najważniejsze, za to to ćwiczenie będziemy łączyli już z samym biegiem, więc wierzę, że ono przyniesie Ci największe korzyści. Będzie ono wyglądało tak jak poprzednie, więc przyjmij pozycję biegową i znowu hop, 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 hop i zacznij, i zacznij biec. Pamiętaj, że w momencie, kiedy zaczniesz biec, góra ma być cały czas wyprostowana. To biodra nadają w, w pęd. I kiedy tego, kiedy to sobie testować? Kiedy będziesz już miał to opanowane, wyćwiczone, to w trakcie biegu traktuj biodra i górną część Twojego ciała jak pedał gazu. Wysuwasz do przodu, zwiększa się kąt opadania, biegniesz szybciej, stopę musisz poderwać zdecydowanie wyżej. Chcesz przyhamować, cofasz troszeczkę biodra wraz z górą. Więc sprawdź to i daj znać, jak przejdziesz całość tych wszystkich ćwiczeń. Dzięki i pamiętaj, opis całości znajdziesz w, na, u mnie na blogu, a link do wpisu, który dokładnie opisuje każde z ćwiczeń, jest w opisie tego odcinka. Dzięki za całość, działaj, biegaj, zrozum, na czym polega opadanie i w jaki sposób może Ci pomóc temu, żeby biegać szybciej. Do zobaczenia. Cześć.